Hejka, fajnie Was znowu widzieć na moim kanale. Dzisiaj zabieramy się za produkty, które moim zdaniem warto kupić na nadchodzącym Black Weeku w Hebe. Ogólnie teraz, wiecie, nadchodzi Black Friday, no i z tej okazji jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo przecen, nie tylko takich makijażowych, ale właśnie też pielęgnacyjnych, no ogólnie wiele sklepów teraz, kurczę, co to za włos? Sorry, ale ja go chyba zaraz wyrwę. Zaraz cię wyrwę, naprawdę nie wiem, coś po prostu, ten jeden musi dzisiaj <laughs> się buntować. W każdym razie z okazji nadchodzącego Black Weeku pomyślałam, że pokażę Wam jakichś takich moich ulubieńców makijażowych z Hebe, zwłaszcza że ostatnio wyszło naprawdę dużo nowości, których jeszcze nigdzie Wam nie pokazywałam, więc zebrałam tutaj produkty z paczek od Heana, od NACOMI, od Bell, od Ingrid. Trochę mam jeszcze rzeczy z Gosha, tak więc postaram się Wam pokazać właśnie jakieś takie ciekawostki, fajne produkty. Z tego, co dokładnie się orientuję, ta promka trwa do 29 listopada. A jeśli chcecie sobie dokładnie zobaczyć, jakie marki, nie tylko makijażowe, ale właśnie też pielęgnacyjne na nią wchodzą, no to zapraszam do linku, który wrzucę Wam po prostu w opisie. A rabaty na tej promce będą sięgały nawet do minus 40 albo minus 50%, tak więc zapraszam jak co do opisu, do linku, obczajajcie sobie, no i może na czymś tutaj skorzystacie, a my tymczasem przechodzimy do make-upu. Poza markami makijażowymi na tę promkę wejdą też marki pielęgnacyjne, dlatego pomyślałam, że pokażę Wam kremik z NACOMI, który ostatnio bardzo mi wchodzi i jest to kremik aloesowy, który dla mnie na mojej mieszanej cerze sprawdza się idealnie pod SPF-a jako taki właśnie lekki, nawilżający kremik na dzień. Ogólnie on ma na początku taką dosyć gęstą formułę, ale serio bardzo, bardzo szybko wchłania się w skórę i pozostawia takie, wiecie, przyjemne nawilżenie bez żadnego dziwnego poślizgu, bez żadnego dziwnego filmu. Ten krem wchłania się dosłownie w sekundę i zostawia takiego idealnego, mięciutkiego baby face'a. Tak więc możemy już przechodzić do podkładu, którym będzie Nude and Moist z BELL Hypoallergenic. Jest to podkład przede wszystkim bardzo taki lekki, naturalny, przepięknie błyszczący. Wykończenie ma trochę satynowe, trochę takie mokre, ale bardzo dobrze radzi sobie na mojej mieszanej cerze. Dobrze poradzi sobie też na normalnej i suchej cerze. Tłusta może mieć z nim pewne problemy, no chyba że lubicie właśnie takie naturalne, lekkie, lśniące wykończenie i po prostu zrobicie sobie więcej poprawek, to też będzie super. Ja tutaj oczywiście nałożę dwie warstwy, no bo chcę mieć mocniejsze krycie na kamerę, ale tak na co dzień to nakładałabym jedną warstwę. Ten podkład przepięknie wygląda na żywo i buduje się właśnie do takiego naprawdę sympatycznego, codziennego, średniego krycia. Nie zakrywa tutaj wszystkiego, na przykład to moje takie główne, obecne, największe przebarwienie, jakie mam, dalej przybija, a jednocześnie czy mi to przeszkadza? Szczerze mówiąc, nie przeszkadza mi to. Korektor to oczywiście mój ulubieniec z Hebe, czyli BELL Hypoallergenic Cover i ten kolor, ten podkład, w sensie, to nie jest podkład, to jest, co to jest? Co to jest?
Korektor. Korektor to będzie mój absolutny ulubieniec z Hebe już od wielu miesięcy, czyli BELL Hypoallergenic Cover, który ja mam w odcieniu 35, brzoskwiniowym, takim właśnie chłodnym, różowo-pomarańczowym, brzoskwiniowym odcieniu, który mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka do mnie nie pasuje. Natomiast od kiedy schudłam, zmagam się tutaj z takimi właśnie bardziej fioletowymi, no fioletowymi głównie, czasami szarymi sińcami, plus ta strefa mi się dosyć mocno zagłębiła i mam tutaj, widzicie teraz takie, no taki jakiś, taki dół ogólnie. Dlatego taki właśnie chłodny, brzoskwiniowy odcień świetnie pomaga to zakamuflować. On po prostu neutralizuje ten mój fiolet, neutralizuje tę szarość. Ten korektor to jest taka właśnie totalna mała, tania perełka. Jest cudowny na co dzień, przepięknie tak lekko wygląda, ma świetne średnie krycie, ale też dobry poziom nawilżenia, więc wiecie, nie podkreśla zmarszczek, nie przesusza jakoś. Czas na puder i tutaj jeśli chodzi o Hebe, to najczęściej sięgam po Waterproof z Gosha. Pokazywałam Wam go chyba tylko na Insta, tak mi się wydaje, że kiedyś mówiłam o nim na storce. Ten puder jest oczywiście matujący, pomaga też właśnie ogarnąć wyświecanie się, wytłuszczanie skóry, ponieważ tak dosyć mocno wchłania sebum, co rzeczywiście widać, że on naprawdę wiele godzin trzyma w takim mocnym utrwaleniu. Jego wodoodporność w praktyce oznacza to, że on sobie świetnie radzi z sebum i bardzo, bardzo dobrze radzi sobie z potem. Oczywiście jakiś tam deszcz, takie sprawy, no to też, ale przede wszystkim sebum i pot. Ja jak idę na trening umalowana z jakiegoś tam powodu, bo czasem wiadomo pójdę, jak mam coś do załatwienia potem, czy coś innego, jakieś plany, no to właśnie zazwyczaj robię sobie wykończeniówkę tym pudrem i wiem, że wszystko będzie perfekcyjnie utrzymane. Bardzo łatwo też z tego pudru zdejmuje się nadmiar sebum, robi się poprawki, to wszystko wygląda dalej bardzo ładnie. Jedyna uwaga jest taka, że on może być trochę zbyt matujący dla cery suchej. Tak więc zdecydowanie polecam cerze mieszanej i tłustej. Ostatnio w ogóle odkryłam świetny produkt do brwi, czyli Brow Tint z Heana. Dostałam to od nich w paczce w dwóch kolorach. Tutaj na swatchach pokażę Wam właśnie oba te kolory i generalnie jest to produkt, który można używać na dwa sposoby. Na początku sposób dla osób, które mają równe, ładne, włochate brwi. Wystarczy, że tym produktem po prostu przeczeszecie te brwi, no i włoski od razu nabiorą taki kolor, jak chcecie, będą pogrubione, wzmocnione i to będzie wyglądało ślicznie. Ja, tak jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, takich właśnie równo włochatych brwi nie mam, dlatego osobiście używam ten produkt po prostu jako farbkę do brwi. Farbka do brwi działa trochę na takiej zasadzie jak pomada, czyli ma taki, wiecie, mocny, intensywny kolor, płynniejszą, bardziej taką właśnie kremową formułę, ale w przeciwieństwie do pomady farbka jest na wodnej podstawie, tak więc nie ma w ogóle tego tłustego, oleistego, zbyt ciężkiego wykończenia. Wygląda na brwiach dosłownie jak piękny, naturalny, leciutki cień albo jak kredka, natomiast ma bardzo, bardzo intensywną pigmentację, dzięki czemu świetnie sprawdza się właśnie do wypełniania takich łysych brwi albo łysych placków, bo ona naprawdę wchodzi tam z bardzo mocnym kolorem. Osobiście uwielbiam ten produkt i uważam, że jest to w mojej całej kolekcji produktów do brwi najlepsza farbka.
Oraz w tym momencie jest to również produkt, który wolę od wszystkich moich pomad, właśnie przez tę lekkość i przez tą naprawdę fajną, taką leciutką, szybko zasychającą wodną formułę. Tutaj przepięknie dokładają się kolejne warstwy, przepięknie rozkłada się pigmentacja, a resztką na pędzlu możecie też zrobić bardzo fajny, jasny początek. I tutaj nie musicie mieszać różnych kolorów, nie musicie sięgać po inne kolory. Jeden produkt zrobi Wam całe brwi, od takiego bardzo jasnego przejścia do naprawdę ciemnych końców. No to jest po prostu sztos. Kolejny produkt to baza pod cienie z Ingrid i ta baza w regularnej cenie kosztuje jakieś 15 albo 12 zł. No więc teraz na promce to już w ogóle będzie totalnie kosztować totalne grosze. Jest to produkt w takiej mocno kremowej, jakby kamuflażowej formie. Na początku przynajmniej tak się wydaje, ale po rozprowadzeniu robi się totalnie przezroczysta. No i moim zdaniem jest to typowa baza do nakładania palcem. Ona wymaga tego, aby ją trochę rozgrzać i wtedy rozprowadza się bardzo fajnie. Planując dzisiejszy odcinek i przeglądając różne paletki dostępne w Hebe, stwierdziłam, że chciałabym Wam pokazać paletkę z Ingrid, czyli Foxy Eyes, a to dlatego, że ta paletka ma bardzo użyteczne kolory. Zaczynam od odcienia Arctic Fox, którym wykańczam łuk brwiowy, żeby tutaj, wiecie, go trochę rozjaśnić. Ten cień ma przepiękny kolor, idealną pigmentację, od razu tutaj nakłada się w takiej perfekcyjnej ilości, więc przechodzę do odcienia Pale Fox, który jest przepięknym, chłodnym, transferowym odcieniem. Znowu świetnie równo napigmentowanym, praca z nim to jest czysta przyjemność, no i ten kolor jest po prostu oszałamiająco piękny i uniwersalny. Następnie przechodzę do matowego odcienia Tibetan Fox. Ten jest taki bardziej czerwony w podbiciu, też przepięknie pigmentowany, również nakładam go dosłownie w sekundę. I następnie sięgam po odcień Red Fox, który jest bardziej, powiedziałabym, rdzawy. To wszystko tworzy razem taką fajną, rudo-czerwoną mieszankę. Odcień Red Fox na górze nakładam palcem, aby uzyskać mocniejszą pigmentację i mocniejszy błysk, a na dole nakładam go pędzlem, żeby ten błysk był dużo, dużo delikatniejszy. I to rzeczywiście od razu tutaj widać te różnice, zależnie od techniki nakładania. Na koniec jeszcze wewnętrzny kącik wykańczam odcieniem Arctic Fox i dodaję kreskę z odcienia Cape Fox. Ta paletka jest świetnie przemyślana kolorystycznie, ma cudowne maty, przepiękne błyski. Ja w tym momencie użyłam tutaj najintensywniejsze odcienie z tej palety, ale spokojnie możecie zrobić takie piękne, lekkie, dzienne makijaże. Też możecie odwalić jakieś mocne smoki. Czas na tusz. I tutaj chciałabym Wam zaproponować tusz z Gosha, który nazywa się Catchy Eyes i ma świetną, małą silikonową szczoteczkę. Ten tusz bardzo dobrze rzęsy podkreśla i wydłuża. Jeżeli na czymś takim Wam zależy, to naprawdę sztosik, polecam. Plus też zarąbiście wygląda na dolnych rzęsach.
Ten tusz zawsze robi na mnie takie powalające wrażenie. On jest jakby mistrzem zagęszczania rzęs u podstawy. Jakby wiadomo, moje rzęsy nie są jakieś takie oszałamiająco dalej długie, no bo to są moje rzęsy, natomiast wydają się takie gęste, jakieś takie włochate i na dole robią się takie fajne kępki, takie fajne, można powiedzieć, spajki. To też wygląda tak drapieżnie i właśnie dodaje takiej ogólnej włochatości. No i co? Możemy teraz przejść do konturowania, a z konturowania przygotowałam dla Was takie zarąbiste nowości, ponieważ Hean wydał teraz nowe bronzery. Poczekajcie, aż zobaczycie w ogóle te kolory. To jest jakiś szał. Czy Wy widzicie, jak jasne i chłodne one są? Hean ogólnie ma świetne palety do konturowania. Jeszcze na przykład jest coś takiego, też jeśli chodzi właśnie o podobne odcienie brązu. I jeszcze w mojej kolekcji mam... Czekajcie, ja nawet po nią pójdę. Pokażę Wam jeszcze jedną paletkę, bardzo fajną. Mam jeszcze taką paletkę w mojej kolekcji, tę akurat zajeżdżałam non-stop przez kilka miesięcy, jest cudowna. No i tak jak możecie zauważyć, Hean we wszystkich swoich paletach do konturowania zawsze daje chłodne, jasne bronzery. Mają to mega przemyślane, no i te ich bronzery mają cudowną pigmentację. No masełkową, świetne są. Dlatego jak zobaczyłam, że teraz Hean wydał nowości, to musiałam je Wam od razu pokazać, bo tutaj mamy nawet jeszcze jaśniejsze kolory. Tych odcieni jest więcej, ale ja akurat mam tylko dwa. Kolejna świetna nowość z Heana to róże. Ja mam tutaj akurat dwa kolory, ale tamtych kolorów znowu jest więcej i te róże nazywają się Pure Silky. Znowu mamy tutaj do czynienia z taką samą konsystencją jak przy tych bronzerach. Matowe, jedwabiste, lekkie, przepięknie napigmentowane, ale nie za mocne. No i odcienie również tym razem są ultra naturalne. Ja osobiście sięgam tutaj po odcień 101, czyli Nude Peach, który wydaje mi się lepiej będzie pasował do mojego makijażu. I jeszcze trochę doda nam właśnie takiego brzoskwiniowo-pomarańczowego akcentu. Pomyślałam jeszcze, że pokażę Wam rozświetlacz z tej paletki, która nazywa się Coconut Modeling Palette. I tutaj mamy do czynienia z takim naprawdę jasnym, bardzo mocno pigmentowanym, pięknym złotem. Na koniec produkty do ust i tutaj na maksa Wam polecam numer 12 z Gosha. Ta kredka nazywa się Velvet Touch Lip Liner i ma po prostu zarąbisty brązowy kolor. Uwielbiam. Jesienią, zimą cudo.
Do tego dołożę jeszcze dwie szminki z Gosha, w sensie jedną szminkę z Gosha, ale w dwóch odcieniach. Tutaj mam odcień 02 i 04. Też cudowne, piękne, brązowe nudziaki. Ja już Wam kiedyś pokazywałam te szminki na kanale, ale chyba w bardziej różowych kolorach. Na dole w opisie wrzucę Wam ten filmik, jeśli znajdę. No a tutaj pokażę Wam w końcu brązy. Uważam, że jesienią brązy to jest totalny must have. Chociażby wiecie, jak teraz siedzimy w domu, to żeby się umalować do lodówki, nie wiem, do śniadania, do oglądania Netflixa samemu na kanapie, no why not? <laughs> Make-up skończony. Tak właśnie prezentują się perełki z Hebe, które moim zdaniem warto obczaić na nadchodzącym Black Weeku. Więcej informacji co do samego Black Weeku wrzucam Wam na dole, tak samo linki do wszystkich tych produktów. Koniecznie dajcie znać, co uważacie. Czy może sami macie jakieś perełki z Hebe do polecenia? I tutaj nie ograniczajcie się tylko do perełek makijażowych. Jak macie coś fajnego z pielęgnacji, to też koniecznie dajcie znać. Ja sama chętnie tutaj się na coś tam skuszę. No i co? Zapraszam do komentarzy, do subskrybowania na Insta i widzimy się następnym razem. Cześć!